Wiesz, jaram jak tańczysz na stole, ale nie wziąłbym ciebie za żonę. Aha, aha.
Aha, aha.
Myślę, co zrobimy wieczorem, ale nie dla ciebie mam pierścionek.
Aha, aha.
I mówimy, że zadzwonię, że odpiszę potem. W przeprona się, bo cię lubię trochę kotek, a to niedobrze, bo mam słaby gust do kobiet, Boże, a!
Wiem, jak działają słowa i wiem, co masz w głowie. I powiem ci dokładnie to, co chcesz.
To co chcę?
Ty mówisz, że mnie kochasz, wiem, że to nie o mnie. Ty umiesz mi powiedzieć to, co chcesz.
To co chcę, a ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzisz.
A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzisz.
A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Ona jest beauty, powtarza mi ciągle, że mnie lubi, pyta, czemu nie widzimy się częściej. I kiedy mówi, nie odrywam oczu od jej buzi, pyta, czemu nie zrobimy nic więcej. A ja nie wiem sam, nie rozumiem siebie, mała.
Nie wiem sam.
To nie tak, to nie tak, że ja nie chcę, po prostu na ostatnim piętrze mocniej wieje wiatr.
Mocniej wieje wiatr.
A ja nie chcę już przeziębień, mała. To jest tak, to jest tak niezręczne, całe szczęście, dużo rzeczy znika z deszczem. A nie spod jeszcze, więc się pierwszy nie odezwę. I nie mów, że napiszę jej, że tęsknię, nawet jeśli tęsknię. I nawet jeśli myślę w tym momencie, to jesteś. O, wiem jak działają słowa i wiem co mam powie.
Wiem, jak działają słowa i wiem, co masz w głowie. I powiem ci dokładnie to, co chcesz. Gdy mówisz, że mnie kochasz, wiem, że to nie o mnie. Ty umiesz mi powiedzieć to, co chcę.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzisz.
Będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzisz.
A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Wow, wow,
Wow, wow. A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił.
wow,
Wow, wow. A ja znowu powiem mamie, że on w końcu wyjdziesz na ludzi.
wow, wow. Jaram jak tańczysz na stole, ale nie wziąłem ciebie za żonę.
No nie, nie, nie.
Myślę, co zrobimy wieczorem, ale nie dla ciebie mam pierścionek.
Nie dla ciebie.
I mówiłem, że zadzwonię, że odpiszę potem, przepraszam ci, że złożę.
Potem.
Bo cię lubię trochę, a to niedobrze, mam słaby gust do kobiet.
Złożę. A.
I mimo, że wolę, gdy milczysz, to nie wytrzymujemy ciszy. W tym samym pokoju, w którym czułam smutek, zapraszam nowe dziewczyny.
Nie.
Nie potrafię gadać z nimi, nie wiem, co jest zmieni emocji. Brak co roku mi życzyli, bym się nie zmienił, a zmieniłby świat.
Wow, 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 wow.
Wow.